Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin i słuchajcie, dzisiaj e, chciałem wam dzięki uprzejmości studia Hyper Strange przedstawić grę e, OTHERWAR, która właśnie ma premierę w dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I słuchajcie, jest to nic innego jak e, połączenie Tower Defense and e, Bullet Hell. Ja co prawda jeszcze w tą grę nie grałem, widziałem tylko i wyłącznie mm, filmik promujący tą grę, a wygląda on właśnie w ten sposób. I jak widzicie, wcielamy się w anioła obrońcę, który został wezwany do powstrzymania fali nadciągającej piekielnej hordy. No i co? Nie byłbym sobą, gdybyśmy nie przetestowali tej gry, a jeżeli wam się podobają właśnie testy nowych giereczek na kanale, dajcie koniecznie o tym znać w komentarzu, e, zostawcie oczywiście łapkę w górę, no i piszcie w komentarzu, jaką grę chcielibyście, żebyśmy sobie e, sprawdzili. E, słuchajcie, znacie mnie, ja tutoriali rzadko kiedy robię. Nowa gra, totalnie na jolo, ale cóż, zróbmy to. Eee, tutorial jest rekomendowany dla nowych graczy. Czy chcesz do niego przejść? Mm, nope. Dobra. Poziom pierwszy. Eee, ok, czyli takie totalne towerdefense. Tu mamy umiejętności, e, czyli że pojedynczy strzał, tak, jakaś szybkość ruchu i tak dalej, i tak dalej. Musisz wybrać wieżę do walki z e, demonami. Na razie nic. A, tu mamy punkty doświadczenia, które wybiegamy właśnie na te umiejki. No ale dobra. Próbujmy. Start. Eee, aha. No dobra. Wybieramy sobie wieże, jakie mamy dostępne. No i próbujemy. Dobra, moi drodzy, jednak po chwili gry okazało się, <laughs> że muszę e, sobie wziąć e, tutorial, żeby w ogóle ogarnąć e, co i jak. E, w związku z tym już mniej więcej wiem. E, czyli tak, wchodzimy sobie w Q, to było? Nie, w tab. I mamy takie pola. Na nich możemy sobie budować właśnie jakichś obrońców, jakieś wieżyczki.
E, jeszcze tutaj pojedyncza, niech będzie. Kogoś możemy ulepszyć. I cyk, dobra. I to, czego wtedy nie wiedziałem. Generalnie mm, potwory będą szły z tej strony. Mamy dziesięć fal do pokonania. E, no i e, musimy bronić tutaj zamku. No i dobra, przywołujemy pierwszą falę. Fala się składa akurat z niewielkiej liczby wrogów, bo tylko z dwóch. E, no ale dobra. E, jak widzimy, nasz anioł zarówno może strzelać, jak i e, obrońcy, więc nie ma problemu. Okej. Cyk. A, oni też mogą mnie atakować, ojej. Tego nie wiedziałem. E, dobra. Monetki zbieramy po to, żeby móc e, stawiać więcej wieżyczek, jak i mm, ewentualnie ulepszać e, potworki. E, na nic mnie nie stać, bo ile... A, trzydzieści kosztują, dobra. Cyk, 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 cyk. E, to nie jest takie e, łatwe, wbrew pozorom, jak w normalnych tower defense'ach, bo jeszcze nie dość, że mogą... Mm. Dobra. Ajajajaj. A, dobra, czyli ja tu w ten sposób tracę życie. Dobra. Eee... Jedno z, z błogosławieństw zwiększymy sobie na zwiększenie obrażeń, bo czemu nie? Eee, no niestety. Polegliśmy. No niestety nie obroniliśmy świata przed demonami, ale dobra, spróbujmy jeszcze raz. Już wiemy trochę bardziej, jak się w to gra. Mamy sto trzydzieści jeden, czyli weźmiemy sobie, wiecie co? Na sam początek trochę więcej strażników. Nawet tych o.
Cyk. Cyk. I... Aha, więcej nie mogę. Dobra, to tych za trzydzieści. Eee, a weźmy nawet z tej strony. To jest trzydzieści pięć. Eee, hmm, hmm, hmm. Dobra. Czy jakiegoś mogę ulepszyć? Nie mogę. Dobra, wiemy, jak to już działa, więc weźmy sobie pierwszą falę. No i musimy unikać też tych latających główien. A i oni też mogą strzelać do tych moich wieżyczek, jak widzę. Okej. Ten ma jakąś obronę. A, fajnie, że mogę to zestrzeliwać. Ja nie wiedziałem tego. Nie, nie ogarnąłem tej opcji. No, ginżesz. Nie, no nie udaje mi się. Dobra. Dobra, idzie druga fala. Ale póki co idzie nam kapkę, kapkę lepiej. No, giń. Dobra. A, fajne jest to, że może to jednak... Mm, jak wciśniemy tab, to, to jakbyśmy też mm, wstrzymywali trochę gierkę, więc... Okej. Okay. Dacie mi błogosławieństwo, chcę jednak nie przegrać. Okej, błogosławieństwo. Szybkość ataku, więcej monet, serc, szansa na trafienie krytyczne. Trochę słabo, myślałem, że dostaniemy... Mm, dobra, niech będzie... A, niech będzie trafienie krytyczne. Ajajajajajaj.
Ajajajajajaj. Łatwo nie jest. No. No. Tu jak chyba mogę serce po... Dobra. Okej. Dobrze takie rzeczy wiedzieć. Ej, to nie jest prosta gra. Ja myślałem, że wiecie, Tower Defense. No to wiecie, zazwyczaj na początku jest chillera, utopia. A to jednak yy, orka na ugorze. Uuu, nie, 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 nie. Wypad, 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 wypad. Nie, no zaraz to znowu przerżnę. Puh. No nic. Zobaczmy sobie w takim razie, czy w panelu umiejętności ee, możemy coś więcej zrobić. E, mamy czterdzieści jeden punktów. To kosztuje dwieście pięćdziesiąt. To tysiąc, a to sto. My mamy dopiero czterdzieści jeden. E, I jeżeli odblokujemy, to będziemy mieli świętą falę. E, więc dobra. Niestety, próbujemy kolejny raz i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. E, dobra. E, a. Ten spowalnia wrogu. Dobra, ten spowalnia, niszczy większość pocisków. Spowalnia, atakuje pociskami, czyli muszę budować te dwa pierwsze. Czyli tego nie biorę nawet. Biorę to i to. Dobra. To jeszcze raz. Yy, tu. Bo ty atakujesz. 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 Yy, I niszczenie pocisków wroga. Jeszcze jeden. Damy radę, damy radę. Dobra. Wychodzimy, no i co? Podejście numer trzy. Dobra. <clears throat> Okej.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, idzie, mam wrażenie, że trochę lepiej. Bo tam niektóre faktycznie braliśmy, wiesz, tak bez, bez pomyślunku, nie czytając. Jednak wypada czasem poczytać. Kolejna fala będzie szła od dołu. Dobra. Cyk, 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 cyk. Jak tylko go pokonamy i zdobędziemy wystarczającą liczbę kwoty, to postawię kolejną wieżyczkę. Dobra. Kolejna wieżyczka. Yy, niech będzie do obrony mnie. Nazwijmy to w ten sposób. Yy, niech ten nasz anioł tutaj lata i, i, i robi. Jak na Tower Defense strasznie dużo trzeba się e, naklikać. W sumie dajcie znać w komentarzach, czy lubicie coś takiego. Tyk, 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 tyk. Okej, i oni już tu przechodzą przez mm, tą, więc jakby nie ma więcej opcji, żebym ich e, tutaj strącał armatkami. I muszę ręcznie, że tak powiem, latać. Dobra. E, szybkość ruchu, zasięg ataku, zwiększa zasięg, nie. Zwiększa szanse na uderzenie krytyczne. Dobra, niech już będzie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Dobra, ale wciąż udaje się nam bronić. Za chwilę będziemy mogli mieć kolejną armatkę. Ale nie wiem, czy nie dozbieram do trzydziestu, żeby mieć e, kolejną armatkę strzelającą w nich, bo póki co mam e, obronne, broniące mnie. Cyk, cyk, cyk. Strasznie dużo ich. Ulala, tracimy życie. Dobra, tej fali nie przetrwamy, nie przetrwamy jej. Nie ma szans. Dobra, i porażka. I kolejna, kolejna porażka. Ale pokonaliśmy już o dwóch więcej. Eee, czekajcie, tylko tak. Eee, menu. Wyjdźmy sobie do menu. I sprawdźmy. Aha, kontynuuj. Eee, czy w umiejętnościach możemy... W ogóle strasznie ciężki poziom, szczerze mówiąc. Mm, start umiejętności. Mamy siedemdziesiąt, czyli wciąż, wciąż za mało. Bo tu jest aż tysiąc punktów. Kto to widział? Kto to uzbiera?
Najlepsze jest to, że tu mamy też jakby kolejny poziom. Na początku jesteśmy w mrocznym lesie, później, później w bagnie i na końcu w piekle. E, dobra. Ja próbuję kolejny raz, tak, czekaj, niższy większość pocisków i to. I próbujemy raz jeszcze. E, cyk. E, cyk. Cyk. Dobra. Aha. No nieźle. Dobra, czyli zaczynamy na razie bez obrony. Może tak się lepiej uda, zobaczymy. Tylko jak dozbieram do dwudziestu, to muszę ich sobie tą obronę skombinować jak najszybciej. szesnaście. Za każdego dostaję jeden? Ojej. Ja się nie łudzę, że w tej fali to nam się uda cokolwiek tutaj zdziałać, bo już widzicie, straciliśmy też w tym podejściu, bo jednak trzeba jednak się rozwijać i to nie jest takie proste, jakby się nam mogło wydawać. Dobra. E, rozbudowujemy się. Więc gra jest całkiem, całkiem, całkiem ciężka. E, no ale co? Myślę, że moi drodzy, jeżeli chcecie, to na dzisiejszym live'ie od godziny osiemnastej spróbujemy ją sobie na moim live'ie na Twitchu, czyli na twitch kropka tv slash gremlinpan. Serdecznie Was oczywiście na tego live'a zapraszam. Myślę, że gdzieś tam popróbujemy w tą grę. Eee, w ogóle najlepsze jest to, że na początku strasznie bałem się tej jednak e, pikselozy i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma tragedii. Nie ma, nie ma tragedii. Może mi jest też łatwiej się przyzwyczaić, no wiecie, jak ja byłem e, gdzieś tam kidosem, no to taka grafika to, to u nas było normalną grafiką, <laughs> tak? E, dobra, piętnaście. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Eee, cyk. Dobra. Szybkość ataku. Dobra. Ten krytykala bierzemy. No, ginżesz gnoju. Dobra, mamy to. Cyk, cyk, cyk. Aha. To muszę pod, pod, podsunąć bliżej, bo zapominam ciągle o tym.
Strasznie serca gubimy. Ajajajajaj. To będzie ta sama fala co zazwyczaj, na której ja padam, bo to już jest na tym poziomie na razie dla mnie zbyt dużo. Ajajajajajaj. No niestety, porażka. Porażka. E, ale zabiliśmy znowu o dwóch, o dwóch więcej. E, I wróćmy sobie do mapy. Wejdźmy sobie tu w start. I zobaczmy, czy już mogę umiejętność. Tak, mamy sto jeden punktów. Idealnie, święta fala. Okej. Odblokowaliśmy jeszcze osiągnięcie nie, first time. E, no i dobra. E, no i dobra, moi drodzy, słuchajcie, to tak jak mówiłem, ja na tym momencie kończę tą grę. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak działa ta umiejętność, którą właśnie odblokowaliśmy, zapraszam was dzisiaj na mojego live'a na Twitch T V slash gremlinpan o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!